No dzień dobry bardzo, czyli witam ponownie na moim kanale i dzisiaj, tak jak obiecałam poprzednio, będzie druga część filmiku na temat mitów, jakie alkoholik tworzy sobie często w swojej głowie. Zapraszam. No więc na początek taki mit trochę związany z tym ostatnim właśnie w, w pierwszej części, jakby wynikający trochę z niego, ale no nie do końca, więc zobaczcie sami. Piją ludzie silni. Jak się objawia ten mit? Ano tak, że tak jak to często bywa, po prostu alkoholik takie, a nie inne wypowiedzi, takich, a nie innych wypowiedzi dokonuje. One wskazują, że na to, że właśnie bardzo silne ma przekonanie o tym, że im mocniejszy alkohol i im większe jego ilości człowiek pije, tym jest silniejszy. No, yy, przykłady takich wypowiedzi to na przykład my, prawdziwi mężczyźni, pijemy prawdziwą wódkę, a nie taką czterdziestoprocentową. I to z gwinta, a nie jakieś tam zabawy w kieliszki czy szklaneczki. To dosłownie, yy, właściwie słowo w słowo yy, cytat, który kiedyś usłyszałam. Dlaczego taki mit? Najprawdopodobniejszym, jak dla mnie, wytłumaczeniem jest to, że alkoholik gdzieś tam z tyłu głowy zakłada, że już wiele w swoim życiu nie osiągnie, bo albo już osiągnął, przynajmniej według niego, wystarczająco wiele, albo zwyczajnie po prostu przyjmuje postawę rezygnacji z, z jakichkolwiek celów. Ponieważ jednak umysł ludzki jest tak skonstruowany, że dąży do samorozwoju, mimo wszystko, <laughs> tak, to umysł alkoholika musi sobie czymś tą rezygnację z ambicji zastąpić. Dlatego wyznacza sobie takie jakby poziomy picia, no i traktuje je jako kamienie milowe właśnie zamiast normalnych celów życiowych. Oczywiście nie każdy alkoholik musi w, w ten mit wpaść. Niektórzy nie porzucają ambicji właśnie mimo tam tego uzależnienia swojego. Zwłaszcza myślę, są to alkoholicy wysoko funkcjonujący. Chociaż trzeba tutaj podkreślić, że w miarę postępowania nałogu coraz trudniej będzie takim osobom właśnie do tych swoich celów dążyć, tak? No, do, do realizacji tych celów dążyć, tak? No bo to po prostu wychodzi siłą rzeczy jakby.
Drugą bardzo istotną przyczyną powstawania tego mitu jest to, że jest on szeroko propagowany w środowisku alkoholików, w które często alkoholik jest bardzo wkręcony. Ja nazywam to towarzystwem wzajemnej adoracji i wierzcie mi, że wiem i to na własne oczy widziałam i no, dane mi było doświadczyć, że oddziaływanie tego towarzystwa wzajemnej adoracji na wszystkich jego uczestników jest bardzo silne i bardzo fatalne w skutkach. Postaram się w ogóle nagrać jeszcze oddzielny filmik na ten temat, także, bo to jest naprawdę bardzo ważny aspekt w ogóle alkoholizmu, to towarzystwo wzajemnej adoracji. No ale nie tylko alkoholicy siebie nawzajem utwierdzają w, w takim micie właśnie o tym, że piją ludzie silni. Trzeba to głośno i otwarcie przyznać, że robią to również wszyscy, którzy ze sprzedaży alkoholu mają jakieś profity, a więc przede wszystkim są to koncerny alkoholowe, czy sklepy alkoholowe tak samo, czyli czy tam firmy, które zarabiają na reklamie alkoholu, telewizja, radio i tak dalej. Oni wszyscy tym razem bardzo świadomie wkręcają ludziom mit, że picie jest mocne, jest silne, jest dobre i tak dalej, i tak dalej. Jak się nie dać w to wkręcić, takie myślenie? No znów podejść do tego rozsądkowo. Powiedz sobie, jaka to siła, skoro tyle razy ulega się czemuś, co chociaż daje jakieś krótkotrwałe zadowolenie, czy tam nawet właśnie jakieś tam niby nawet zdrowotne są czasami profity, jeśli chodzi o alkohol, ale to jest oczywiście tylko w małych ilościach i na, na krótszą metę z reguły. No ale ta rzecz na dłuższą metę niszczy człowieka, tak? Jego rodzinę, pracę, a bardzo często wszystko inne. Więc jaka to jest siła? Czy raczej nie jest silniejszy człowiek, który nie będzie temu ulegał i będzie brał życie, że tak powiem, na klatę, takie jakie jest, bez żadnych sztucznych ulepszaczy, zmiękczaczy, no i tego typu rzeczy, tak? Po prostu takie, jakie jest, na trzeźwo. Odpowiedź jest przecież oczywista. No co możesz zrobić? Używaj podobnych do tych wspomnianych przed chwilą argumentów, ale ponownie przypomnę, że trzeba to robić z dystansem, spokojem i szacunkiem, czyli po prostu asertywnie. No a teraz przejdźmy już do następnego mitu. Zapraszam, dowiecie się już właśnie w drugiej części, następnej części.
No, następnym mitem jest taki mit, że alkoholik jakby ubzdurowuje, tak to nazwę sobie, że był czy jest wspaniałym ojcem, mężem, pracownikiem i tak dalej, i tak dalej. To bardzo właśnie ciekawe i to jest kolejny paradoks, że chociaż alkoholik ma tak naprawdę zaniżone poczucie własnej wartości i brak szacunku dla samego siebie, to tworzy sobie taki właśnie fałszywy obraz, a raczej część fałszywego obrazu siebie, bo to z reguły dotyczy właśnie jakiejś, jakiejś konkretnej roli jego, tak? No może być tych ról kilka, ale tak jakby jest to takie podejście fragmentaryczne do siebie. Jak to się objawia? No, wewnętrznie bardzo silne przekonanie alkoholika właśnie o znakomitym spełnianiu się w jakiejś tej życiowej roli, na przykład ojca, przejawia się też bardzo często na zewnątrz. No z reguły właśnie po tym, jak on się wypowiada na swój temat, jak w ogóle, jakie tworzy też bardzo często historie. Właśnie to przekonanie jest czasem tak silne, że nieco przypomina nawet niestety schizofrenię i urojenia, ponieważ potrafi zniekształcać rzeczywistość i to naprawdę w dużym stopniu. Znam na przykład alkoholika wysoko, wysoko funkcjonującego, którego praktycznie ciągle w domu nie było, bo albo pracował i to bardzo często gdzieś na wyjazdach, nawet w innych krajach, albo jeśli nawet pracował na miejscu, to po pracy pił z kolegami i tak naprawdę właściwie no wracał na, na noce, tylko w weekendy zresztą to samo było. Także w ogóle właściwie nie uczestniczył w wychowywaniu swojej dwójki dzieci. Te dzieci wychowywała ich matka i babcie, no i w ogóle tam dalsza rodzina też. I obecnie nawet tak zbytnio nie ciągną do właśnie do tego swojego ojca. A mimo to ten człowiek jest nadal pewny, przekonany, że był i jest wspaniałym ojcem i ma ze swoimi dziećmi świetną więź. więź. Wiecie co, to, to jest naprawdę już po prostu przykre. No ale nie będę się teraz już może rozwodzić nad tą sprawą, tylko dalej sobie omawiajmy, dlaczego taki mit powstaje. No, według mnie jest to najprawdopodobniej kolejny skutek zasad, według których działa nasz umysł. Tak jak mówiłam już, tak? Człowiek chce i ma potrzebę być w czymś naprawdę dobry. Jeśli umysł alkoholika w realu nie znajduje niczego takiego, to może zacząć sobie szukać, tak? Gdzie indziej, tworzyć sobie jakby nieco alternatywną rzeczywistość, właśnie inną, tak, niż, niż tak naprawdę.
Ze swoją oscarową rolą w danej dziedzinie, tak? Tutaj właśnie to jest ważne, bo mówię, ta konkretna rola jest właśnie tak, tym, tą cechą charakterystyczną tutaj, tak? Takich ról może też być kilka, tak jak mówiłam, tak? No ale jest ważne to, że on tak się właśnie widzi w tych, nawet jeśli jest ich kilka, to on tak jakby oddzielnie je postrzega wszystkie. To jest takie jakby, mówię, fragmentaryczne widzenie siebie. To jest takie dosyć charakterystyczne. Dokładając do tego zniszczenia mózgu, jakie wywołuje alkohol, alkoholik może tworzyć nieraz właśnie historię nie, wkraczającą już nawet w granice paranoi, tak jak mówiłam. Niestety nieraz to już nawet przypomina urojenia. No, no ale tak to już niestety jest. Jak się nie dać wkręcić? Trzymaj się faktów. Czasem wystarczy przypomnieć sobie pewne zdarzenia, połączyć pewne informacje i tak dalej, i tak dalej. Czasem jednak trzeba też na przykład zasięgnąć zdania innych, na przykład innych członków rodziny czy znajomych. Oczywiście nie wszystko, co mówi alkoholik, musi się okazać zmyślone, ale warto mieć dystans do jego właśnie opowieści, przynajmniej do czasu ich potwierdzenia. No chyba że od razu wiesz, że ta opowieść jest albo prawdziwa, albo właśnie odwrotnie, tak? No to wtedy nie musisz mieć dystansu, bo wiesz już jak, jaki po prostu jak ją ocenić, ale jeżeli czegoś właśnie na przykład nie pamiętasz, albo no nie byłaś, czy nie byłeś akurat przy tym i, i rzeczywiście mm, trzeba by było to potwierdzić, no to lepiej na razie po prostu mówię, trzymaj, trzymaj do tego, co mówi alkoholik, dystans. A co możesz zrobić? No nie przytakuj takiemu mitowi, tylko dlatego, żeby nie sprawić przykrości osobie uzależnionej. Bo wiecie, wiecie co, no wiesz, ciągłe życie w bańce może być dla alkoholika przyjemne, jednak na pewno nie spowoduje, że pójdzie on chociaż odrobinę do przodu. Bo jakbyś nie zauważył, nie zauważyła, bańki mają to do siebie, że bardzo ograniczają ruchy. Tak więc ilekroć alkoholik wypowiada swoje nieprawdziwe wizje na swój temat, właśnie tak pod kątem takiej jakiejś konkretnej roli, nie zgadzaj się z nimi. Jednak wciąż rób to asertywnie i z poszanowaniem zarówno dla siebie, jak i dla alkoholika. No słuchajcie, no dzisiaj to by było już na tyle, ponieważ no, na dzień dzisiejszy no, nie przychodzą mi na myśl jakieś inne mity, które alkoholik może sam sobie tworzyć w swojej głowie, ale jeżeli mi wpadną jeszcze jakieś, to po prostu zrobimy, no nakręcę tak trzecią część tego filmiku. Myślę, że też to, to będzie ciekawe. A dzisiaj już Wam bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania, komentowania, ogólnie w ogóle do, do aktywności na moim kanale i zachęcam Was do następnego filmiku.
W następnym filmiku porozmawiamy sobie o tym, że mimo właśnie, mimo wszystko, w tym wszystkim w ogóle co robisz w relacjach z alkoholikiem, właśnie musisz zachowywać szacunek w ogóle i odpowiedni też, jak to powiedzieć, odpowiednie uczucia też mu pokazywać, tak? No ale o tym właśnie już w następnym filmiku się dowiecie. Także zachęcam, żebyście zarówno obejrzeli, jak i usłyszeli go. No i do tego następnego razu, jak, jak najszybszego. Wszystkiego dobrego, pa!